Bank cieszący się dużą popularnością, w wyniku fuzji z innym bankiem, postanowił zamknąć część swoich placówek. Będzie się to wiązało z redukcją kadry i zwolnieniem 260 osób. Popularny bank podał informację, że w związku z planowanym połączeniem z innym bankiem likwidacji poddanych zostanie 60 z jego placówek. Na co warto zwrócić uwagę i czego można się spodziewać? Bank Millennium łączy swoje siły z Eurobankiem. Połączenie systemów informatycznych Banku Millennium z Eurobankiem zostało zakończone 11 listopada 2019 roku. Jednak to nie jedyna z formalność, która musi być zrealizowana przed zakończeniem tej fuzji. Wydatki z tym związane powinny zamknąć się w kwocie poniżej 300 milionów złotych. Natomiast koszty operacji planowane na 2020 rok wynoszą 80 milionów złotych. W związku z połączeniem się banków konieczna była migracją wszystkich oddziałów klientów oraz produktów Eurobanku na markę i systemy Banku Millennium. Jest to bez wątpienia spore wyzwanie jednak, jak podkreślił sam bank, pozwoli to na wzrost aktywów o 22%. Warto też zauważyć, że niewypłacone dywidendy za rok 2019 zostaną zarekomendowane przez zarząd banku. W celu optymalizacji oraz ograniczenia dublujących się oddziałów banków konieczne będzie zamknięcie w ciągu bieżącego roku 60 placówek bankowych. Rzecz jasna, wiąże się to również z redukcją kadry. W samym kwartale tego roku pracę może stracić blisko 260 osób. Jest to duża zmiana, która ma przełożyć się na lepsze działanie banku. Dzisiaj grzeje, 1. Nie chcieli wpuścić jej na pokład. Wszystko przez jej koszulkę, płonęła ze wstydu 2.
Niestety, nagła śmierć zabrała wybitnego profesora. Zostanie zapamiętany za swoje zasługi. Dodatkowo Bank Millennium postanowił zwiększyć rezerwę finansową przeznaczoną na pokrycie ewentualnego ryzyko, z jakimi wiążą się kredyty hipoteczne udzielone w obcej walucie. Początkowo kwota rezerwy wynosiła 150 milionów złotych, aktualnie jest to ponad 223 milionów. Na razie nie pozostaje nic innego, jak czekać na kolejne informacje o fuzji i obserwowanie jej przebiegu. Najlepsze newsy dnia, źródło, Money PL. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.